No witam. Radio właśnie zresetowałem już ponad, nie wiem, trzeci, czwarty, piąty raz. I patrzymy efekty, jakie są. Wszystko się pięknie załącza. Ale co do dotyku, tak jak widać, nic nie reaguje. Możemy tak czekać i czekać. Może być godzinę, pół. A to na tym rzecz nie polega, żeby czekać nie wiem jak długo, żeby coś załączyć. Ale to i tak możemy pół dnia i to nic nie da. I można cały czas resetować tak w nieskończoność. I nic nie daje. Wada ekranu, nie wiem czego, ale coś jest nie tak. Tak jak widać. Naciskamy każdą ikonkę, wszystko co można nacisnąć. Radio w ogóle nie reaguje. Jedynie co reaguje potencjometr od głosu. I to jest wszystko. To wszystko z mojej strony.